Szczęść Boże, witam serdecznie. Święty Jan Paweł drugi zaznaczył, że chociaż na kartach Starego Testamentu jest wiele negatywnych postaci kobiet, jak na przykład okrutna królowa Izabel, to uwagę zwracają te bardziej szlachetne wzorce. Zaliczyć do nich możemy Rut, która jest wzorem poświęcenia dla krewnych, pracowitości oraz spełnienia Bożej woli. Pięknym przykładem jest też matka siedmiu synów, która w Księdze Machabejskiej mężnie znosiła męczeństwo swoich dzieci. Księgi mądrościowe, chociaż mówią o wadach kobiety, to również podkreślają jej piękne i szlachetne cechy. Kobieta jest zdolna do najbardziej wzniosłych rzeczy wtedy, gdy jej serce jest wierne Panu Bogu. W tych pięknych, wspaniałych przykładach kobiet możemy dostrzec tę, która będzie błogosławioną między niewiastami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.